Jestem koło mostu Dębnickiego w Krakowie. Widać, że tutaj koło tych statków woda wartko płynie, że trochę wystąpiła tutaj z tych obwałowań. Prawda, płynie wartko, szybko na całej długości. No widać, że tu trawa trochę, trochę jest zalana. Prawdopodobnie parę godzin temu był trochę wyższy poziom, no bo więcej lało w Małopolsce niż na Śląsku, prawda? Skąd przecież z Wisła spływa tutaj. Proszę bardzo, tu zostawiło wiele rupieci, czyli już poziom wyraźnie kilka, kilkanaście centymetrów spadł. Widać, że tu było, widać, że tu było wyżej, prawda? No i tutaj widać, że woda, no tu nawet nie widać dokładnie tych obwałowań i trzeba uważać, żeby nie wpaść do właściwego koryta, koryta Wisły. No i tu widać, że woda wystąpiła dalej. Zalała tutaj część bulwarów, tam dalej w kierunku Salwatora. Więc gdyby jeszcze tak dwie trzy godziny dłużej polało, bo lało może osiem dziewięć godzin, gdyby jeszcze tak ze dwie trzy godziny mocno polało, no to w Krakowie straty i powódź byłaby pewna, nie tylko by zalało Bieżanów, czy tam różne lokalne ulice, wiadukty i tym podobne, ale po prostu byłby Kraków w dużym stopniu zalany. No więc taka migawka, widać, że już co najmniej kilka do kilkunastu centymetrów woda opadła, bo w Krakowie w tej chwili jest bardzo ładna pogoda. To na tyle. Amen.